Blue Gurami, witam serdecznie. Przepraszam, jeśli kręcę z ręki telefonem, bo na karcie brakło mi pamięci. Akwarium na bocje. Lecz nie dzisiaj będzie o bocjach, a będzie o innym punkcie programu. Dzisiejszym gwoździem programu będą, no właśnie, Pteropterum scalare. Tak, czterech zawodników sobie kupiłem. Oni w tym akwarium mają zadanie podrosnąć, ponieważ moje główne skalary, te największe, by po prostu je potraktowały jako jedzenie. I w przyszłości w tym akwarium, jeśli uda się z tych czterech osobników dobrać parę, w tym zbiorniku zostanie para, a dwa pozostałe znajdą się w moim zbiorniku głównym 375 litrów i zastąpią miejsce akar z Maroni, które wtedy wylądują tutaj. Dzielą one zbiornik z trzema bocjami, które, no, parametry wody są i wszystko jest przygotowane pod skalary. Bocje jakoś sobie muszą poradzić, bo na nich mi tak najmniej tu w sumie zależy, one są, bo niestety muszą zostać, tak jak we wcześniejszych filmikach mówiłem. No niestety muszą, nic nie poradzę. Ale głównie mi chodzi tutaj o skalary. Co tydzień będzie się pojawiał prawdopodobnie film albo co dłuższy czas z tego, jak skalary podrastają i co się dzieje w ich życiu. Jakie to są w ogóle skalary? To raczej takie standardowe, jak możecie zobaczyć. Tutaj jest zwykły pasiak, czarnuch, ten odmiany to się nazywa Green Map oraz taki pasiak z troszkę dłuższymi płetwami. Nie jest to prawdziwy weloniasty, bo prawdziwe weloniasty mi się nie podobają. Troszkę ma dłuższe płetwy. Spodobało mi się ubarwienie tego, po prostu wziąłem. Także to jest akwarium dla tych czterech osobników, zawodników. Także to by było na tyle. Za tydzień prawdopodobnie się pojawi update, co u moich skalarów. Także Blue Gurami. Pozdro.